Cześć, to Stefan Zdrapka. Dzisiaj będzie filmik ze slime'ami. I w dzisiejszym odcinku wylosuję 9 karteczek i z nich zrobię slime'a. I będę losować karteczki i taka rzecz, która jest tam napisana, to będzie mój dodatek do slime'a. I moje dodatki to są żele do kąpieli, brokaty, gwiazdki, też mamy taki klej, tutaj klej z brokatem, tutaj większe gwiazdki, też takie kuleczki. No to mogę już zaczynać robić. Klej jest już nalany, to mogę zaczynać już właśnie losować. I pierwsza karteczka to jest, uwaga, pierwszy produkt dodany do slime'a to jest brokat zielony, czyli to będzie ten brokat. No to dodajmy do slime'a. Tyle wystarczy. Mamy już właśnie pierwszy składnik. Tak ten właśnie zielony brokat wygląda, czyli już pierwszy dodatek do slime'a już mamy. To przejdźmy teraz już do kolejnego. O, to może na przykład to. Właśnie mi ta karteczka wyleciała i co to może być? Uwaga, złoty brokat w kleju, czyli to będzie to. No to mogę już zacząć to dodawać. Troszeczkę jeszcze tego jest. Ło! Ho, ho, ho. Mamy już właśnie klej ten dodany. To mamy już drugi dodatek do slime'a. To przejdźmy teraz już do trzeciego. Co to może być? Uwaga. Co to może być? Ho, ho, ho. I mamy żel do mycia storczyk, czyli to będzie ten. No to już mogę dodawać. Troszeczkę może tego tu właśnie dodamy. Wow. No to może być naprawdę super slime. No to już mamy trzeci składnik dodany. Teraz jeszcze przejdźmy teraz do czwartego już. Co tu może być?
Klej, ten kuchu. Czyli mamy już właśnie już czwarty składnik, no to super. Czwarty, już mamy dodatek do slime'a. Uwaga, czy to mi się jak na to uda dodać? Ile to może teraz trwać? Uwaga i nareszcie już mogę ten klej dodać. Troszkę to trwało, ale jeszcze troszeczkę, jak niech spłynie. No, troszeczkę z tym klejem są problemy. Dobra, tylko tyle tego kleju dodam. Mam już czwarty dodatek do slime'a wykorzystany. No to przejdźmy teraz już do piątego. Co tu może być? Kulki czerwone. No super, mamy brokat, mamy żel, mamy też taki klej żółty. No to nieźle to na razie wygląda. Jeszcze by mogły jakieś gwiazdki być, to by był idealny już slime. No to uwaga. Troszeczkę kulek, nie za dużo, bo później będą wypadały. Mam nadzieję, że ja się nie trafią te koraliki, bo one też zawsze lubią wypadać ze slajma. No to już przejdźmy już do szóstego dodatku. Pomieszamy, pomieszamy. Co to może być? Co to może być? Ho, ho, ho. Żel do mycia kokos. Ło, czyli kolejny żel nam się trafił. Ja. No kto by tego się spodziewał? No to będzie bardzo duży slime, jak właśnie widzę. No to już teraz przejdźmy już do siódmej. Do siódmego dodatku. To tu uwaga będzie. Uwaga. Kulki złote. No to kolejne kulki nam się trafiły. Jeszcze mamy tutaj ostatnią już właśnie szansę na trafienia tych gwiazdek. Ale zobaczymy, może się trafią. Bo mamy gwiazdki srebrne i gwiazdki złote. Łohoho. Troszeczkę tych kulek dodamy. Super to zawsze wygląda.
Raczej jeszcze mamy dwa dodatki, no to przejdźmy teraz już do ósmego. Do ósmego, uwaga. Co to będzie? Złote gwiazdki, jest! No to super. Trafiły nam się właśnie złote gwiazdki, właśnie takie, które chciałem. Bo to naprawdę super będzie się komponować. Tak to ten slime będzie ładniejszy dzięki gwiazdkom. Dlatego już trzeba je dodać. Uwaga. Nie za dużo gwiazdek, albo że mi się trochę przesypie. O, tak. To właśnie jest to. To właśnie jest to. Mamy gwiazdki. Mamy gwiazdki. No to teraz przejdźmy może już do ostatniego dodatku do slime'a. I to będzie, uwaga. Tak, a bo wylosuję. Uwaga. Tak zrobimy, tak zrobimy. I co to będzie? Co to będzie? Co to może być? Mamy coś czerwonego, ale co to będzie? Czy to będą czerwone gwiazdki, bo tylko to zostało. Gwiazdki czerwone, łoch! Te duże gwiazdki. O ja. By mógł się trafić może jeszcze jakiś brokat, ale super to będzie slime. Dodajemy. Opa, dobra. Tyle wystarczy. Będzie jeszcze na kolejne odcinki, bo taki sam odcinek będzie też niedługo z mamą. Tam może tam 5 grudnia zobaczymy. A 6 grudnia szykuje się super odcinek. To serdecznie zapraszam. No to możemy już mieszać slime'a. Tak to wygląda. No to mieszamy. Co nam z tego wyjdzie? Czy to będzie piękny slime? No zobaczcie, no to przecież to będzie piękne. To będzie piękne. Tylko czy nam to wyjdzie? Jest to za bardzo wodniste. Zobaczcie. Jest to za bardzo wodniste i czy nam to wyjdzie? Może wyjdzie, ale ładnie wygląda. Na żywo ładnie, ale tu w kamerze jeszcze ładnie, bo jest też no lepiej no to widać, ale tu jest super slime, tu jest super slime dzięki tym gwiazdkom. No to teraz już może dodam sodę oczyszczoną. Może ciutkę ją jej dodamy. A, trzeba otworzyć. Okej, uwaga. Bym nie przesadził, bo wtedy nam slime nie wyjdzie.
A dobra, tyle. Mam nadzieję, że będzie nie za twardy i od razu już dodaję aktywatora. Ho, ho, ho. Tyle na razie wystarczy, ale to na pewno będzie za mało. Ale zobaczymy, czy coś będzie tutaj się działo. O, ho, ho. Pierwsza reakcja taka. Czy to wyjdzie? Czy to wyjdzie? Czy ten slime nam wyjdzie? Coś zaczyna się tutaj dziać. Trochę aktywatora. Dodałem też trochę sody oczyszczonej i wychodzi nam super slime. Ohoho. Tak to na razie wygląda. Co nam z tego wyjdzie? No, mam nadzieję, że piękny slime. Łohoho. Ok, na razie aktywatora nie dodam. Będę po prostu mieszać, mieszać, mieszać i mieszać. I mieszam, mieszam, mieszam. O, zobaczcie. Teraz taki pulchniejszy też będzie, gdy tak będę mieszać. Łohoho. Widzimy się za chwilę. Na razie jeszcze aktywatora nie dodam. Tylko tak będę mieszać. To może być, dzięki tym płynom i gwiazdkom, to może być naprawdę piękny slime. Też jest duży slime. No to superowo. O to nam właśnie chodzi. Aby było super. O, dodałem trochę aktywatora. Już lepiej to wygląda. Myślę, czy jeszcze dać tego aktywatora. Może na razie jeszcze aktywatora już na razie nie dodam. Weźmy tutaj, o, łohoho. Łohoho, jak to super wygląda. <laughs> Okej. Dodaję. Dodaję. Opa. Ło. Tą łyżkę zabiorę. Tak będzie najlepiej. Ło. Jest bardzo mięciutki. Wow, słyszycie ten dźwięk? No super slime, naprawdę. Wow. To jest super slime. Jeszcze trochę aktywatora dodam, bo jeszcze trochę się lepi. Ale to naprawdę już teraz to już super wygląda. Tak ten właśnie slime wygląda. Jest nawet świąteczny. Zobaczcie, jest złoty, czerwony i jakoś ten slime, zobaczcie, nawet on się zrobił różowy.
Jakieś barwniki może od tych gwiazdek przeszły do slime'a i trochę taki różowy się zrobił, przecież żadnego barwnika nie dodawałem. O nie, przykleiło się. Trochę ten slime się lepi, dodaję tego aktywatora i tak dodaję, ale lepi się ciągle. Lepi się ciągle, nie chce przestać się do mnie lepić. Ale ten slime naprawdę jest super. Tak on właśnie wygląda. No to jak ten filmik Wam się podobał, to dajcie lajka w górę, subskrypcję i możecie też napisać na